No dobra, ludzie, znajdujemy się teraz na skale, na Suchym Połciu. Ławki filmował nie będę, bo po co? Ona nie nadaje się do filmowania ino do siedzenia. Tutaj wychodzimy na wierzchołek, że tak powiem, szczyt. No, żeby nie powiedzieć, że szczytujemy. Tu wysoko jest dosyć i wiatr wieje, także sorry. <clears throat> Oj, mostek taki do przejścia. Niesamowita atrakcja, naprawdę. <clears throat> No, tu sobie możemy poobserwować trochę to, co jest na dole. To, co jest na dole. Najmniejsze w Polsce sanktuarium maryjne. Tak, zameczek. Co go to słabo widać, bo jest teraz słońce i niestety, ale warunki są, jakie są. Znaczy fajnie, że jest słońce, ale do filmowania to się w tej chwili za bardzo nie nadaje. Dobra. Kawałek Podzamcza sobie można zobaczyć, tak to, jakby kto nie widział. To faktycznie super. Dobra, to teraz lecimy na bunkier, o którym wcześniej gadałem. No, także przejdźmy sobie tutaj. Swoją drogą to ja polecam takie wędrówki, spacery, bo to jest naprawdę zdrowa sprawa. Nie tylko siedzieć przy kompie czy konsoli, tylko sobie pospacerować. To jest bardzo ważne. Dobra. To schodzimy teraz w stronę bunkra takiego ziemnego, o którym wcześniej opowiadałem. Właściwie nic wielkiego, ale takich bunkrów jest tu pod dostatkiem. Dobra. Dobra, już jesteśmy prawie na miejscu. Ja po tych wszystkich bunkrach jeździł nie będę, bo to szkoda czasu, a one wszystkie tak samo wyglądają. Wszystkie są tak samo zaśmiecone, jedne bardziej, drugie mniej. Tu się wchodziło ładnie, pięknie. Tutaj się wychylało i strzelało do wroga. Czy to jakoś tak było mniej więcej? Tu kiedyś była płyta taka metalowa, ale to nie w naszych czasach, bo tak jak powiedziałem kiedyś, w naszych czasach metalowe rzeczy raczej nie mają racji bytu, jeśli chodzi o takie swobodne, nie wiem, umieszczenie, żeby to sobie leżało. Każdy może sobie wyobrazić dlaczego, ale nie. Bzdura. Tu stoi puszka, jeszcze jej nikt nie wziął. No, jest to tylko kwestia czasu. Dobra, także to tak mniej więcej wyglądało bunkier. Takich bunkrów Z poddostatkiem. Oj, oj, nie będziemy tam wchodzić, bo tam pewnie i tak się nie wejdzie. To jest tak zasypane, zakopane, że po prostu masakra. Dobry bunkier, dobry. No, także tyle by to było na dzisiaj. Może jeszcze coś nakręcę.